Yo, siemano, z tej strony Igor. Igor, <laughs> co ja gadam. Yo, siemano, z tej strony Igor. I dzisiaj, znaczy i dzisiaj, no. I znowu pokażę wam Różowa Pantera. I znowu <laughs> pokażę wam Lego. Moje Lego. Pierwszy jest kombajn. Czekajcie, przyciszę to trochę. Dobra, słuchajcie, pantera przyciszona, z jakąś owcą lezie. <laughs> To jest kombajn, mama go zbudowała, jak wiecie. Patrzcie, tu ma kierownicę, tu się podłącza header, chociaż go nie ma. <laughs> Tu jest ten zbiornik, no ten, tutaj normalnie jest pusto. Tutaj jest z tyłu, poczekajcie. Z tyłu, za kierownicą, nie? Jest dziura właśnie tu do tego. I słuchajcie, po prostu taki kombajn, taki ma tutaj dach, taki ma tył fajny, tutaj ma światełko, a bo ja cieniem zasłaniałem i dlatego było tak ciemno jakby. Patrzcie, ma takie światełko tutaj. Tutaj ma takie szare rzeczy. Oj, chyba mamie coś zepsułem, poczekajcie. <laughs> I patrzcie, tu ma ten właśnie wejście do zbiornika, nie? Albo, ej, jak ona to zrobiła, że to się trzymało? A, bo patrzcie, to jest po prostu zakładane takie. Tutaj, o. Mega fajne, zazdro, nie? Za pomysł. No i jest taki kombajn właśnie fajny, a ja zrobiłam minivana. Taki minivan. Po prostu tutaj do hamowania znak, tutaj ma te rury. Tutaj kierownicę, koła. <laughs> Takie koła ma na takiej większej platformie, rzadko ludzie tak robią. Tutaj ma światełka żółte, ma na olej, to na paliwo. Czekajcie, może nie będę zasłaniał cieniem, jak tak będę siedział. O, tutaj ma wlot powietrza, ma tłumik. Tutaj jeszcze, słuchajcie, wylotu <laughs> powietrza nie ma, jest wlot, ale nie ma wylotu. Dach jest trochę szeroki, ale to chyba nic nie szkodzi.
No i co? Mam nadzieję, że spodobały Wam się nasze budowle. I może jeszcze jutro, pojutrze, po pojutrze lub po pojutrze coś wrzucę. Właśnie z Lego albo nie Lego, albo z nie Lego. Więc teraz mam nadzieję, że Wam się wszystko spodobało. I teraz mogę się z Wami żegnać. Cześć, do usłyszenia. Pa, pa!